Jazdy. Aleksander rozesłał oddziały jazdy na prawe skrzydło hiparchię w prawą stronę w kierunku brzegu rzeki, a dwie kolejne pod dowództwem Koinosa przesunął na swoje lewe skrzydło, nakazując im przemieszczenie za linią falangi. Hindusi, widząc tylko dwie hiparchie naprzeciw swojego lewego skrzydła, na dodatek z samym Aleksandrem na czele, tak szczupłych sił, przypuścili natarcie całą jazdą, jaką posiadali. Wcześniej ściągnęli już na to skrzydło jazdę ze swojego prawego. Wówczas, zgodnie z planem Aleksandra, do walki przystąpiła hiparchia łuczników konnych powracających z prawej strony, a obie hiparchie pod dowództwem Koinosa wysłane na lewo natarły od tyłu na oddziały jazdy Porusa. W czasie walki konnic obu stron, zgodnie z przekazem Justyna, sam Aleksander znalazł się w wielkim niebezpieczeństwie, gdy spadł z konia i został uratowany tylko dzięki pomocy własnej gwardii przybocznej. W tym samym czasie Porus głównymi siłami uderzył na szyk falangi macedońskiej. Formacja